Witajcie na kanale Nasz Ogródek.
A to jest floks szydlasty, jedna z tych bylin, którą trudno zabić. Mamy tutaj stanowisko bardzo słoneczne i piaszczyste. Świetnie się sprawdza. Tworzy poduszki, jest silnie zadarniającą rośliną. Łatwo się ukorzenia. Ma fajne kolory. Tutaj akurat widzimy fiolet i biel. A tutaj mamy formę bardzo wybarwioną, różową. Świetnie widać ją z góry. Właściwie one już kończą swoją porę kwitnienia. U nas zaczęły szybko kwitnąć. Sąsiedzi byli zachwyceni tak intensywnym kolorem. Jest połowa maja. Praktycznie od miesiąca kwitną. A teraz pokażę Wam, jak w prosty sposób uzyskać świeżą sadzonkę, która łatwo się przyjmie. Wystarczy ostry nóż i łopatka. Odsłaniamy sobie taki ukorzeniony fragment. Bardzo ładnie tutaj jest zakorzenione. Wystarczy nożykiem przeciąć dookoła. Tak. I tutaj. O, mamy to. I bierzemy łopatkę. Nasza łopatka, proszę bardzo. Tak. I śmiało. O, podważamy.
I co my tu widzimy? O, korzonki ma super. Przyjmie się pięknie, ale się jeszcze trzyma. Musimy poprawić cięcie. Chodź tu malutki. O. I super. Widzicie to? Pięknie ukorzeniona sadzoneczka. Zaraz ją zasadzimy. Cudownie. I już jesteśmy w miejscu docelowym, gdzie zasadzimy naszą sadzoneczkę floksa szydlastego. Jak widać, ładnie się skomponuje z kocanką włoską, rojnikami, białym kamieniem. Tu pozwoliłam sobie wykopać już niewielką dziurę. W sam raz. Damy, jak zwykle, najprostszej, najtańszej ziemi. To wystarczy. Floks szydlasty nie ma żadnych specjalnych wymagań. Tak naprawdę możemy go dzielić i rozmnażać przez cały sezon. Robiłam to w zeszłym roku, wtedy kiedy założyliśmy nasz ogródek i za każdym razem się udawało. Wszystkie przetrwały zimę. Pięknie. O, wystarczy tak. Bardzo ładnie. Obsypiemy sobie jeszcze. Tak. Obsypiemy sobie. Tutaj mamy taki fajny łupek. Nie zgadniecie skąd? Oczywiście znaleziony na spacerze. Tak. Troszkę z tą wierzchnią warstwą przemieszamy. Jeszcze trochę. Ja najbardziej lubię sypać ręką, żeby czuć tą ziemię. To sprawia mi przyjemność. O, tak. To czuję, jak te rośliny zaczynają rosnąć. Mamy to. I oczywiście podlewamy ostrożnie.
Możemy uznać, o, jeszcze tu parę kamyczków, żeby z tej strony roślina była widoczna, żeby czasem dzieciaki nie podeptały, gdy przyjdą zwiedzać teren. O. Możemy uznać, że nasza roślinka jest zasadzona. Powodzenia!
Jeśli podobał Wam się filmik, subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę.